Siemanko wszystkim na naszym kanale, witam Was serdecznie z centrum dowodzenia, czyli z Pirohita. Tutaj właśnie ogarniamy Wasze paczuszki, zamówienia. Jak coś, Spółdzielcza 25 w Policach, zapraszamy. Tu jestem teraz coraz częściej, więc wpadajcie, przybijajcie pionę. Słuchajcie, też niebawem będzie właśnie urodzinowy live'ik, troszeczkę opóźniony, ale planujemy go właśnie robić 27, 28 w tym okresie. Wcześniej można robić zamówienia, składać, można już zamówienie składać. I od razu piszcie w komentarzu do zamówienia, biorę udział w konkursie i wtedy wasze paczki będą pakowane 27 i 28 w ten weekend na live'ie, tak jest. Czyli jak ktoś zamówi wcześniej tą paczkę i napisze biorę udział w konkursie, no to ta paczka dopiero będzie wysłana po 28, bo wtedy bierze udział po prostu w konkursie. Ale o tym pewnie już nagram jakiś filmik, o tym wam po prostu opowiem, a to jest takie po prostu krótkie przypomnienie. Dobra, słuchajcie, co dzisiaj dla was przygotowałem. Mianowicie mam tutaj dla was dwie nowości od importera Jorge. Są to wulkaniki, pamiętacie, Gold i Silver Willow. Wulkaniki naprawdę mega rewelacyjne. Tylko tam no już cena jest taka dość drogawa, ale mimo to tamte wulkany cały czas trzymają bardzo wysoki poziom. Jorge w tym roku wypuściło, no nie mam tamtych, tańszy zamiennik, tak to nazwijmy tańszy zamiennik, są to takie dwa właśnie oto nieduże wulkaniki. Silver Red Flame, Golden Flower i Silver Flower. Takie po prostu dwa małe wulkaniki. Czas palenia około 60 sekund i zaimponowało mi to, że jest bardzo atrakcyjna cena. 23 zł bez rabatów. Przypuszczam, że z rabatami poniżej dwóch dyszek. Za takiego wulkana, który pali się około 60 sekund i naprawdę robi mega robotę. No to jest wow. W szczególności, że tutaj mamy chyba czerwony ogień i iskierki, a tutaj jest chyba zielony ogień. Ale to podczas nagrania sobie zobaczycie, jak to wypada. Rok produkcji 2024 oczywiście. Tu jakiś kraknik jest napisane. No dobra, tylko mnie interesuje jeszcze gramatura tego cuda. <clears throat> Ile to małe cudeńko może mieć gramów neku? Ty, i powiem wam, tak to jest wszystko napisane po skosie. PES netto 100 gram, PES lordo 0,31. Ty, ale w ogóle nie widzę gramatury. W ogóle nie widzę neku. A jest 100 gram neku. Jak już dawno nie testowałem i zapomniałem. Jest tutaj. Jest tak jak byk 100 gram neku. Jednak lepszy Lumix to jest lepszy Lumix, nie to ten stary, musiałem się modzić i łapie ostrość na liście, ten to elegancko łapie. Dobra, słuchajcie, w tamtym roku testowaliśmy Arkadię. To jest kostka typowo cracklingowa z trzeszczeniem. Zobaczymy, jak wypada w tym roku. Niestety Hektora nie ma. Nie wiem, kiedy będzie. Tak samo z innymi kostkami. Gramatura pół kilo neku 2022.
To nie jest taka nowość, ty. Dobra. To nie taka nowość, 2022. Ale face plum, ty. To jeszcze starsze chyba niż w tamtym roku zatestowałem. No cóż, no zobaczymy, no odpalimy sobie, kurde. Ale tutaj mam giganta. Gigant już jest świeżynka 2024. Jest taki oto gigancik, o proszę bardzo, tylko ja i moja przestrzeń. I zdjęcie na miniaturę będzie, Stefan John i ta czapeczka, nie? Kurde, ja tyle tych czapek w życiu nagubiłem, że ja pierdzielę. Gigant ma gramaturę 996,5 grama neku, czyli prawie kilogram. Kod produktu JW821. I kto by uwierzył, ale w tej kostce mamy te strzały kątowe. I może o w ten sposób będzie widać. Tu mamy strzały kątowe. Tak jest, że tu parę strzałów kątowych jest. Ląd podstawowy, ląd rezerwowy. Nie widać, a jest tutaj etykieta, którą są do widowni, ale mało przejrzysta jest. Najlepiej się u góry sprawuje. No i co zauważyłem, tutaj właśnie Jorge wpierdzieliło właśnie takie też informacje od góry, nie? Kiedyś tego właśnie nie było, teraz macie od góry, czyli na przykład jak na półeczce se stoi, nie musi stać tak, może sobie stać tak i tak wszystko widzicie co i jak. No dobra, zapraszam Was do sklepu pirohit.pl, Instagram Machony69, Elita V2 i to tyle, co miałem Wam do przekazania. Czekam, aż Macio przyjedzie z kebabem, bo daj kebaba. No dobra. Ty, ale no do tej Arkadii to się zawiodłem, kurde. Ja myślałem, że to była świeżyna, a to 22 rok. No palimy sobie dla przypomnienia, no to wiecie, jaką Arkadię możecie spotkać w Pirohicie. No dobra, więc to tyle. Zobaczmy testy, co te kostki potrafią. Zapomniałem podać ceny. Małe wulkaniki około 23 zł, Arkadii około 120 plus i Gigant 300 plus. O. No i dobra, Golden Flower Red Blue. Dawaj, odpalaj. Odpaliłem manual. O, jaka ładna czerwona flarka. Ładna czerwona flara. Sebek, stań obok, żeby było widać wysokość. Zobacz, to 22 zł kosztuje. No. Wulkan nie dość, że robi klepot jaj, to jeszcze tutaj cena robi robotę. Za 22 zł to tylko brać, jak ktoś uwielbia wulkany.
Piękny.
To jest taka mocna dziewiąteczka. Dawaj teraz na drugiego.
Bierzemy.
Teraz Silver, tak?
Który to jest pierwszy? Ten niebieski, dobry. Silver Font.
Silver Flower. Dobra, będzie widać po efekcie. Odpalaj, mordo.
Maksik tam zapisuj, kto ile bierze już.
Tak. Bardziej żółty jest niż zielony.
Nie, zielona.
Mnie to podchodzi pod taki bardziej żółć. Na kamerze tego nie widać, ale taki bardziej żółty jest. Nie bój się, Maksiu, one nie wybuchają.
A to nie.
Ale wysoko bydlak daje. No. Rewelacja wulkaniki.
One jest...
Dobra, Maksiu, odpalaj. Arkadia. 50 metrów. Zaraz zobaczymy. Maksiu, nie uciekaj tak daleko.
Szybko biegnie.
Piękna. Piękna 30 mm.
Mi się podobało.
Ładna.
Arkadia ładna.
Podobało.
To jest ta sama partia, co tamte
Bo się podobało, szeroko
To jest
poprzednie, czy nie?
fajnie.
22 rocznik.
22 rok.
A te, co mieliśmy wcześniej, który to był?
Ile to kosztuje?
To chyba to samo będzie.
Teraz nie wiem, ile kosztuje Arkadia.
No mniej więcej, też ja własny będę.
Koło 120 zł.
Nie przyjdę do sklepu jutro.
Dobra, odpalaj Goliata. Goliat nie, golem. Dawaj, odpalaj, wiadomo o co chodzi. Myli mi się ta nazwa ciągle.
Nie świeć telefonu.
Gigant chyba, gigant.
Gigant.
O kurwa. Bardzo wysoko lecą.
Ładnie. Linka ładna złota.
Ale szeroko te lecą.
Bardzo wysoko leci.
Szeroko się tam na zero.
Do miasta jak znalazł, bo bardzo wysoko wszedł.
Zapominę jeszcze, ale pięknie.
No taka
Dobra, to złoto.
ładna. Tylko złotko. O.
Rozłożyste.
Teraz się rozkokosiła.
To jest 30?
38.
Ile?
38.
O. O, piękno.
Piękna.
Spoko.
Sztosik. O, jak ładnie opada to.
Piękna.
A jaka ona cenowo?
300 plus.
A to pani Dino ile kosztuje?
300 plus ta kosztuje.
Ile to kosztuje pani Dino?
Ty,
Ja nie wiem.
No ale ta tak sam raz jest, żeby odpalić, jak ktoś nie chce za dużo strzelać fajerwerkami w mieście i tak coś sobie odpalić, to ta jest idealna. Jeszcze żarki spadają. Więc no jej można dać takie 8 z dużym plusikiem. Dino, jak ci się Arkadia podobała?
No Arkadia dla mnie 9+.
No. 120 trzeba liczyć za Arkadię.
Jak kupowałem za stówę, to 9,5 i 9+.
A, no to tyle. Tyle. Czekam na wasze opinie, jeśli chodzi o wulkaniki nowości od Jorge rewelacja, Arkadia rewelacja, Gigant rewelacja. Więc tutaj lipy tak naprawdę nie było. Dla każdego coś dobrego. Trzymajcie się ciepło. No i na razie.